Anna Walentynowicz zginęła w Smoleńsku w kwietniu 2010 roku w katastrofie rządowego samolotu z państwową delegacją na obchody rocznicy zbrodni katyńskiej. W czasie PRL była jedną z liderek Solidarności i główną postacią sierpniowych strajków 1980 roku. Urodziła się w ukraińskiej rodzinie pod Równem na ówczesnych kresach II Rzeczpospolitej, a obecnie Ukrainie. Stąd też, ale również dlatego, że jej działalność opozycyjna inspirowała ukraińskich opozycjonistów, w Kijowie przed polską ambasadą stanął pomnik z jej popiersiem.
12 października 2020 roku prezydent Rzeczypospolitej Polskiej pan Andrzej Duda i pan Piotr Walentynowicz, wnuk opozycjonistki, odsłonili pomnik Anny Walentynowicz na terenie ambasady Polski w Kijowie.
Anna Walentynowicz urodziła się w 1929 roku we wsi Sienne pod Równem, która obecnie nosi nazwę Sadowe. Z Kresów wyjechała z przybraną rodziną w 1943 roku, najpierw pod Warszawę, a zaraz potem do Gdańska, w którym spędziła resztę życia.
Bardzo się cieszę, że mam dzisiaj ten wielki zaszczyt, żeby dokonać odsłonięcia tego pomnika tutaj właśnie, w Kijowie, w Ukrainie, przed budynkiem polskiej ambasady. To jest dla mnie bardzo ważne wydarzenie. Ważne z kilku przyczyn. Po pierwsze, ważne dlatego, że ta wielka Polka, Anna, zwana Anną Solidarność, jakże symbolicznie rzeczywiście była jedną z twórczyń tamtego wielkiego ruchu Solidarności. Dość powiedzieć, że tamten słynny w 1980 roku strajk w Stoczni Gdańskiej rozpoczął się dlatego, że zwolniono z pracy suwnicową Annę Walentynowicz. To tak naprawdę była pierwsza z przyczyn tego strajku i pierwszy z postulatów sierpniowych to było przywrócenie jej niesprawiedliwie zwolnionej do pracy.
Prezydent nawiązał też do tej sytuacji, że pomnik ten stanął w Kijowie na dziedzińcu polskiej ambasady. Wskazał na postać Anny Walentynowicz, która łączyła w sobie ukraińskie pochodzenie i polską duszę.
Jest w istocie symbolem, śmiało można powiedzieć, ruchu Solidarności, że spaja w sobie jako osoba tą wielką wartość, jaką jest przyjaźń polsko-ukraińska, jaką jest nasze współistnienie. Do ostatnich chwil swojego życia zresztą, bo przecież do 9 kwietnia 2010 roku, w przeddzień swojej śmierci jeszcze rozmawiała ze swoimi bliskimi, którzy tutaj W Ukrainie mieszkają i którzy tutaj są obywatelami, którzy tutaj prowadzą swoje życie, dla których to jest ich życiowe centrum. W istocie była, można powiedzieć, jak gdyby pomiędzy dwoma światami, pomiędzy tym światem Rzeczypospolitej Polskiej, a tym światem Ukrainy, gdzie także byli jej bliscy.
W uroczystości odsłonięcia pomnika wziął też udział wnuk Anny Walentynowicz, Piotr. W rozmowie z dziennikarzami podkreślał, że ma nadzieję, iż odsłonięty w Kijowie pomnik jego babci będzie stanowił pomost łączący Polaków i Ukraińców.